50 dzieci Zespołu Szkół Publicznych w Kaliskach może uczestniczyć w darmowych zajęciach na basenie. Jest to możliwe dzięki programowi Umiem Pływać, do którego udało się włączyć kaliską szkołę.
W roku 2013 w listopadzie złożyliśmy wniosek do Ministerstwa Sportu i Turystyki za pośrednictwem gminy Kaliska o naukę pływania. Projekt nosi nazwę Umiem Pływać. Uczniowie klasy trzeciej realizują ten projekt 2 dni w tygodniu, w poniedziałek i piątek. Wyjeżdżają na basen nieodpłatnie. Z naszych nauczycieli wytypowałem dwóch WF-istów, którzy sprawują opiekę nad naszą młodzieżą. Dzieci uczą się nauki pływania, ale również uzyskują informacje teoretyczne na temat tego, jak się zachować na basenie. Projekt opiewał na kwotę 40 tysięcy, z czego wkład własny gminy wynosił około 20 tysięcy złotych.